A co to jest za firma Vega?
No tak pierwsze już
A zobacz, ile chłopaków u nas jest.
Ale to dobrze.
Jest jaka ławka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć już na ławce.
No.
Gra, Damian?
Tak, takie
Widać,
Bramkarzem.
mieszane musi być trochę młodzieży i tak wchodzić, młodzież, żeby wchodziła, no nie tak?
bo więcej jest.
No ale ławka i to na tygodniu, kiedy jest to.
Jest wakacje, to takie mówię, ale po wakacjach będzie już zbierało.
Będziemy w kontakcie, tak?
Dobrze, że się czas zbiorów zaczyna. Ja mogę jeździć przemysłem.
Do przodu to poszedł.
Mam prawo jazdy na ciągnik.
Małego.
Ale skaczę.
Proszę bardzo. O.
Jurek i tak boisko świętej pamięci zrobi.
Już, już, już.
Ty, ale Mateusz, komu ty kibicujesz?
Ale
Bo ty w sumie to jesteś tu u nas prawie. Ty.
No to ładnie.
Dzisiaj Błotnicy.
Ja jestem niezależny, co tam?
Gol.
Kurwany.
No, to ci tam nie strzał, wypuścili go, ale to był za strzał. To był za strzał.
I przyjedzie pijoka o 12 w nocy.
Aj, aj, aj.
Irek.
Ten Irek trochę za wolny jest.
Na lewą, na lewą trzymaj.
Ale miał kurwa białe.
Jezus kochany.
Dobrze, chciał przed...
Walcz w swoim stylu, ty.
Dawaj, dawaj!
Ciąg to sam! Sam! Ale mu wyłożył ładnie.
Dobrze wyłożył, ty.
Nie daj.
Karny! Piłka do jego, co?
Kurwa, no co on jest niepoważny.
Weszedł ciałem i... Człowieku! Coś tam robić, żeby to...
Tak nie chcą ani ci, ani ci.
Brawo, brawo!
Drugi raz, kurde, no.
On jest za gruby, musisz go przeskakiwać!
Ostro wchodzą, no.
Ładnie wszedł, kurna. Piękna piłka.
Spalił.
Wychodź tam, który, czy co on...
Szpagat znowu jest na zamknięcie. Ja pierdzielę, ileż można, trzeci raz.
Ja cię kręcę, nie ma kto wykończyć tego. Dobrze, Jacy, rzucaj to! Nie ma kto wykończyć.
Trzeci raz, no tak.
Polu karnym ma ile
Patrz.
Ale gała.
No, rzeczywiście. Dobre!
Damianek, dokończ to! Kurde, ja cię kręcę!
Ja ale piękny strzał, Damian.
Gramy dalej, gramy.
No Damian.
Kurwa, kiwoj, kiwoj, od. Nie mo zabrał. No widzisz.
Oj.
Kurwa i kurwa, sami sobie życzą bramkę. No widzisz.
Kurwa mać, niedługo. To on wyłazi z tej swojej połowy. O Jezus, kochany.
Samobój teraz.
Dobra piłka, dobrą piłkę.
No nic nie wyjęło.
O Jezus, jak na...
Pierdolił teraz. Siedzi. O!
Brawo, brawo! Brawo. Ale się popisał teraz.
Zawodników, żeby...
Ale dobrze uderzył, wiecie, dobrze uderzył.
Bramka twoja! Bramka zafaulowany, dobrze, dobrze.
O.
Zdecydowany jest.
Zadyszka chyba.
Groźny nie, no wybił. Stolarek chciał wybić.
Zobacz, mają akcję. Druga musi
Widziałeś to?
No i do nie wiedzie to nam. No, panowie, no
Kurwa, no jebana mać.
co tam było? No co tam?
Ja tak na dole.
Synu, siadaj tutaj, ta. Ta główka mu dobrze tamtego.
No i wyjął sobie też z bramki.
Ten bramkarz
Ale pozwolili mu strzelić, tak nie?
bramkarza.
Sami nie samo! Po co tak szybko?
Szybko.
Za szybko, bo on się wydarł, bo on się wydarł.
Tak.
Bo on się wydarł i jest ciśnienie i od razu, kurwa, wiesz. No nie.
Chyba go ująłem, nie wiem. Możliwe, że złapałem.
Bycek na boisko.
Nie wiem, czy nie, nie ująłem.
Nie?
Bo patrz. No ale już.
No.
A co zrobiłem? Bramkę strzeliłem.
O, jaki zadowolony.
Się popisał. Paruwa po tym małym i tam po długim. Kurwa.
Kurna, znowu zawsze.
No właśnie, było.
Wałek jeszcze samobój jebnij, kurwa,
Wałek jeszcze poprawi.
Wałek jeszcze.
to może przeszedł.
Nie widzisz, że gra. Teraz jest akcja w tą stronę, to na tej prawej, nie? No to na tej prawej, nie? Kurwa, nie muszę powiedzieć prosto w oczy, a nie, kurwa. I ten też już wkurwiony tą bramką, wiesz, bo dostał taką.
Zesrał się.
No.
No na meczu. 1-0 dla nich jest.
Kurwa, za lekko.
Pierwszy strzał w tej połowie. Mamy minutę 75.
O kurna.
No niech strzelaj!
Faul. Dojdzie, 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 nie dojdzie.
Jeee!
Nasz, nasz, nasz.
Ty podejdź!
No i na co on tu zostaje, taki wysoki? No ale no to niech zostanie niski jakiś to.
Patrz, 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 patrz. Jejku! Patrz! Kurna, dobij! Mario, kurna! Ja pierdzielę. Dobra, rożny. Rożny?
Czerwona kartka, słuszna.
Słuszna, jak najbardziej. Za dużo dyskusji, niepotrzebnie się kiwało, później mamy to, co mamy.
Słuszna? A sama gra?
Sama gra, do dupy.